Rozpoczynamy ściganie w wyścigu numer 2. Tym razem dobrze ruszyli spod taśmy dwaj zawodnicy gospodarzy i wygląda na to, że Heleniak z Kowalskim mogą tutaj spróbować pojechać po komplet punktów, ale będzie jeszcze oczywiście bardzo ciężko. Na razie Heleniak ucieka zdecydowanie. Na drugim miejscu Radosław Kowalski, no a dwaj żużlowcy Texomu Stali Rzeszów na razie oglądają ich plecy, ale już tam zbliża się Wiktor Rafalski, dającego na drugim miejscu Radosława Kowalskiego. Niewielka ta strata, natomiast Kowalski bardzo pewnie prowadzi motocykl i w tej chwili nie wygląda na to, by rywal był w stanie już od razu gdzieś teraz go wyprzedzić, chociaż przy wyjściu z tego łuku bardzo, bardzo blisko znalazł się ponownie zawodnik rzeszowskiej drużyny, ale odparł ten atak Radosław Kowalski. Jan Heleniak spokojnie zmierza po zwycięstwo w tym biegu. Na stojąco kibice Unii Tarnów. Jeszcze jeden atak na tej przeciwległej prostej, już tylko pół okrążenia zostało. Ostatni wiraż. Czy Kowalski obroni tę drugą pozycję? Tak się dzieje. 5-1 wygrywają juniorzy Unii Tarnów. No i mamy odrobienie strat z pierwszego biegu. Kowalski, jak mówiliśmy, za Lahtiego kask czerwony, dalej Ruf w białym, Heleniak niebieski i Nowak w żółtym. I tak się rozpoczyna ta walka i rzeczywiście Radosław Kowalski znakomicie wystartował. Jego partner z pary jest w tej chwili na trzecim miejscu, między nimi oboma Marcin Nowak. Tam już szaleje po szerokiej Keynan Rew, który stara się wyprzedzić zawodnika tarnowskiej drużyny i ta sztuka mu się udała, ale na razie mamy tutaj remis i myślę, że nie jest to zły wynik dla żużlowców Unii Tarnów. Natomiast zaczyna szaleć Marcin Nowak. Naciska już teraz zdecydowanie Radosława Kowalskiego, zawodnika, który ma 4 punkty plus bonus na swoim koncie i który ten początek meczu ma rzeczywiście rewelacyjny. Teraz na przeciwległej prostej znów miał trochę oddechu, ale słyszy już za sobą warkot motocykla Marcina Nowaka, który kąsa nieustannie. Rozpoczyna się, proszę Państwa, ostatnie okrążenie. Wciąż Kowalski na pierwszym miejscu, ciągle bardzo blisko niego jeden z zawodników drużyny gości, w tym przypadku oczywiście Marcin Nowak, Keynan Rew na trzeciej pozycji i uwaga, i ratuje w tej chwili ten, który w ostatniej chwili wyskoczył z parku maszyn, by zastąpić Timo Lahtiego na torze. Znakomity początek Mateusza Szczepaniaka, jego partner z pary nie był tak efektowny, ale Szczepaniak z kolei przy już wyjściu z tego wirażu był na drugim miejscu. Tam Keynan Rew zdołał znakomicie Pokonać ten pierwszy łuk i to dało mu nieprawdopodobny napęd, ale w tej chwili oczywiście dramatu dla gospodarzy jeszcze nie ma. Jeszcze ciągle utrzymują wynik remisowy w tym biegu. Broni Jan Heleniak swojej pozycji przed doświadczonym Marcinem Nowakiem i jeśli udałaby mu się ta sztuka, to też zostanie przyjęte z umiarkowanym zadowoleniem przez miejscowych, ale Marcin Nowak stara się jakiś chytry koncept wymyśleć na młodego zawodnika tarnowskiej drużyny. Teraz starał się napędzić, ale jakby odczytał tor jego jazdy zawodnik w niebieskim kasku. Sytuacja na pierwszych dwóch miejscach się nie zmienia. Heroiczna walka Heleniaka, no ale teraz Marcin Nowak przyciął bliżej krawężnika i swój plan zrealizował. Zdołał wyprzedzić młodzieżowca miejscowej drużyny, a to oznacza, że po raz pierwszy w tym meczu którykolwiek wyścig kończy się wynikiem 4-2, w tym przypadku na korzyść ekipy rzeszowskiej. Ostatnie sekundy i ruszy wyścig numer 12. I bardzo dobry początek już ponownie Roux, który objął prowadzenie, ale tam po szerokiej ciągnie Matej Żagar, ale nie napędził się do tego stopnia, by ewentualnie wyjść na prowadzenie. Chociaż ciągle nie zmienia planu, ciągle jedzie szeroko, tyle tylko, że omal nie kosztowało go to w tej chwili spadku na trzecią pozycję. Na 4-2 dla Rzeszowian układa się w tej chwili ten bieg. Rozpędza się Żagar, atakuje. Tutaj publiczność ma ogromne emocje związane z tą walką. Natomiast po jeden punkt jedzie Majewski, a zamyka stawkę Jan Heleniak, który w kasku niebieskim z coraz większą stratą do choćby trzeciego miejsca, ale wygląda na to, że Matej Żagar też już raczej będzie miał gigantyczny problem z tym, by wyprzedzić Keynana Rew. Na tę chwilę, kiedy rozpoczyna się ostatnie okrążenie, 4-2 prowadzą żużlowcy Texomu Stali Rzeszów i wygląda na to, że będziemy mieli po 12 wyścigach, jeżeli nic się tutaj także jeszcze nie zmieni nieoczekiwanie, wynik remisowy. Nieprawdopodobna walka w tych derby południa na stadionie w Tarnowskich Mościcach i tak się to rzeczywiście kończy. Żagar, kask czerwony, Przedpełski, żółty, niebieski, Levishyn i biały Roux. Rozpoczynamy ostatni akt tego nieprawdopodobnego dramatu i ruszyli już walka nieprawdopodobna w tej chwili. Dwaj żużlowcy Stali Rzeszów przedarli się jednak w tym nieprawdopodobnym boju na pierwszym łuku. Mówiłem, że to jest też taki scenariusz, w którym mogą fantastycznie walczyć zawodnicy z Tarnowa, ale ta pieczęć może być postawiona przez zawodników rzeszowskiej drużyny. Mieli drugie i czwarte pole startowe i w tej chwili są na dwóch pierwszych miejscach. Jadą po zwycięstwo. Nawet gdyby jeden z nich osunął się o jedno miejsce, to i tak Żurawie triumfują, ale dziękujemy Tarnowianom za to, że postawili się, że na antenie Canal Plus mamy okazję oglądać ten niezwykle dramatyczny mecz. Jeszcze jakiś defekt motocykla w tej chwili zawodnika jadącego w czerwonym kasku, a więc Mateja Żagara. No i w tej chwili 5-1, ostatnie okrążenie rozpoczęli żużlowcy, którzy toczą walkę Na trzeciej pozycji jadący w kasku niebieskim Marko Lewiszyn. Nie podołali jednak Keynan Rew i Paweł Przedpełski w znakomitym stylu rozegrali ten 15. wyścig. Goście zwyciężają w nim 5-1 i ta cała walka, nie chcę powiedzieć, że poszła na marne, bo pokazali charakter, pokazali ząb, zadziorność zawodnicy drużyny tarnowskiej, no ale tak to właśnie bywa.